Dla uczniów z profilu Matfiz oferujemy rozbudowany program rozwoju w dziedzinie informatyki. W naszej szkole odbywają się zajęcia z algorytmiki i programowania przy współpracy z Uniwersytetem Wrocławskim. Uczniowie mogą również wziąć udział w wyjazdach naukowych organizowanych przez ten uniwersytet. Współpraca z międzynarodową firmą Z F umożliwia uczniom uczestniczenie w praktykach oraz warsztatach prowadzonych przez pracowników firmy. Dla zainteresowanych funkcjonuje koło informatyczne, które pomaga zgłębiać tajniki programowania i algorytmiki. Ponadto organizujemy warsztaty dla ósmoklasistów, by lepiej mogli się zapoznać z możliwościami, jakie daje program informatyczny w naszej szkole. Nasi uczniowie, nie tylko z profilu matematyczno-fizycznego, byli już w Centrum Badań Jądrowych CERN w Szwajcarii, gdzie łączyli naukę z przyjemnością. Zdjęcia z tego wyjazdu widzicie w tle. Jak widzicie, oferujemy Wam nie tylko wysoki poziom nauczania, ale też wiele innych możliwości rozwoju. Przyjdźcie do nas!